Święta to dla wielu z nas czas magiczny i bardzo wyczekiwany. A co z mieszkańcami Śródziemia? Oczywistym wydaje się fakt, że nie mogą oni obchodzić świąt chrześcijańskich, albowiem żadne z tych wydarzeń nie miały u nich miejsca. Jakie więc święta tudzież festiwale są obchodzone w uniwersum Tolkiena? Rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie. Dzień Durina to ważne święto dla każdego krasnoluda, albowiem rozpoczyna ono krasnoludzki Nowy Rok. Święto wypada w momencie, gdy księżyc wchodzi w ostatnią fazę danej jesieni. Podczas tego zjawiska na nieboskłonie można jednocześnie zaobserwować i słońce, i księżyc. Dzień Durina odgrywał bardzo ważną rolę w Hobbicie. Tego dnia, zgodnie z przepowiednią, ostatni blask słońca miał ujawnić sekretne wejście do Ereboru. Mimo że żadna konkretna data nie padła w samej historii, Tolkien podał dzień, w którym wystąpiło to zjawisko w późniejszych pracach. Był to 19 października. Fani rozpoczęli również swoje własne badania na temat tego dnia i tak według Andreasa Mona i jego obliczeń wychodzi, iż Dzień Durina w 2941 roku trzeciej ery powinien wystąpić 22 października. Link do tego obszernego badania zostawię Wam w opisie. Natomiast autorka Atlasu Śródziemia, Karen Wynn Fonstad, oszacowała tę datę na 30 października. Podczas swych obliczeń sugerowała się głównie tempem, z jakim mogła podróżować kompania Thorina. Hobbici w Bucklandzie w nocy z 2 na 3 listopada wyprawiali huczną ucztę na cześć bohaterów poległych w bitwie nad wodą, która miała miejsce w 3019 roku trzeciej ery. Cała zabawa rozpoczynała się od użycia rogu Marchi, który symbolizował wezwanie do walki. Tradycję tę zapoczątkował Merry, gdy 2 listopada 3019 roku wezwał tym samym rogiem swych pobratymców do walki z najeźdźcami. Przez całą noc hobbici objadali się, śpiewali i tańczyli koło ogniska. Z informacji, jakie posiadamy o Gondolinie, wiemy, iż jego mieszkańcy wyprawiali co najmniej dwa większe przyjęcia. Pierwszym z nich jest Nost na Lotion, czyli Narodziny Kwiatów, które odbywało się na początku wiosny. Było to symboliczne pożegnanie zimy, albowiem śnieg w dolinie topniał i pierwsze kwiaty zaczynały podnosić się z ziemi.
Drugim świętem są letnie bramy, znane również pod nazwą Tarnin Austa. Odbywało się to w dzień przesilenia letniego. Uroczystości rozpoczynały się o północy i żaden z elfów nie wydawał z siebie dźwięku aż do wschodu słońca. Następnie wszyscy jednym rytmem śpiewali starożytne pieśni pochwalne. Rankiem tego dnia w 510 roku pierwszej ery armie Morgotha zaatakowały miasto, co zapoczątkowało wydarzenie znane jako upadek Gondolinu. Dla elfów nowy rok rozpoczynał się w zależności od używanego kalendarza, pod koniec marca lub na początku kwietnia. Nie mamy jednak żadnych informacji, jak przebiegała celebracja tego dnia. Pierwszy dzień nowego roku nazywany był w języku elfów Jestare, a ostatni Metare. Dla Gondorczyków początek wiosny nazywany był Tuilere. Nie mamy jednak żadnych zapisków co do sposobu obchodzenia święta. Po wojnie o pierścień Aragorn przerobił kalendarz Gondoru, by nowy rok wypadał 25 marca, czyli w dzień pokonania Saurona. W Shire natomiast w pierwsze dni kwietnia hobbici gromadzili się na polach urodzinowych, by wyprawiać huczne zabawy. Pole znajdowało się na południe od Bag End i prawdopodobnie było własnością Bilba. Tam były wyprawiane 111 urodziny dzielnego hobbita. Co ciekawe, na początku kwietnia wypadały również urodziny jednego z najznakomitszych hobbitów, Samwise'a Gamgee. Dodatkowym powodem do świętowania było zakwitnięcie drzewa Mallorn, którego to sadzonkę sam otrzymał od Galadrieli. Lithe to festiwal odbywający się w Shire. Trwał od 3 do 4 dni, poczynając od 21 czerwca. Liczba dni była zależna od roku. Gdy wypadał rok przestępny, dodatkowy dzień był przeznaczany na świętowanie. Nie wliczano go jednak do kalendarza. Mieszkańcy zbierali się na Białych Wzgórzach niedaleko Michel Delving i w sposób typowy dla hobbitów urządzali festiwal. Zabawy trwały od samego rana do późnej nocy. W wieczorze tego święta stary Tuk zapraszał Gandalfa, by ten wyprawiał pokazy fajerwerków. Najważniejszym wydarzeniem tych dni było jednak wybranie burmistrza Michel Delving, czyli de facto przywódcy całego Shire. Większość ras w Śródziemiu obchodziło święta plonów, jednak o przebiegu tych dni nie mamy żadnych większych informacji. Biorąc pod uwagę naturę hobbitów, możemy przypuszczać, iż przynajmniej w Shire dni plonów były obchodzone w podobny sposób, co znane nam z Polski dożynki. Wiemy, iż podczas jednego z tych świąt w Valinorze Morgoth, wykorzystując zamieszanie, ukradł Silmarile. Podczas kradzieży nieświadome elfy śpiewały swe pieśni pochwalne, a Manwë osobiście dziękował Ilúvatarowi za dary.
Dla wielu ludzi czas przesilenia zimowego równał się również z końcem roku, a co za tym idzie uroczystościami powitania Nowego Roku. Co ciekawe, Numenorejczycy, jak i Gondorczycy nazywali pierwszy i ostatni dzień roku tak samo jak elfy, czyli kolejno Jestare i Metare. Rohańczycy również obchodzili Nowy Rok w tym czasie, aczkolwiek nie znamy dokładnej nazwy, jaką się posługiwali. Co do elfich świąt w tym okresie, posiadamy informacje tylko o Turuhalme, odbywającym się w Tol Eressëa. Podczas tego święta pierworodni Iluvatara grali w przeróżne gry na śniegu, zbierali drewniane kłody, pili i śpiewali. W Shire natomiast odbywało się święto Juletide. Był to sześciodniowy festiwal trwający od 29 Fore Jule aż do 2 After Jule. Pomiędzy tymi miesiącami znajdowały się dwa dni nienależące do żadnego z miesięcy. Były to Jule 1, dzień kończący rok, i Jule 2, dzień rozpoczynający rok. Hobbici zapewne świętowali ten czas w jedyny odpowiedni dla siebie sposób, ucztując od rana do nocy. Komare, czyli Dzień Pierścienia, był świętem ustanowionym przez Aragorna po objęciu rządów w Gondorze. Przypadał na późny wrzesień w urodziny Froda. Miał on celebrować rozpoczęcie wojny o pierścień, która uwolniła Śródziemie od Saurona. Co ciekawe, nie posiadamy żadnych zapisków, jakoby to święto było obchodzone w Shire. Trzy modlitwy to ceremonie religijne odbywające się w Numenorze. Nazwane były Erukierme, modlitwa do Eru, Erulaitale, chwała Eru i Eruhanrale, dziękczynienie dla Eru. Odbywały się kolejno na wiosnę, w okresie przesilenia letniego i jesienią. Podczas obrządków Numenorejczycy ubierali się w biel, a na głowę zakładali wianki. Uczestnicy ceremonii odbywali pielgrzymkę na górę Meneltarma, która stała w centrum wyspy. Na szczycie król lub królowa składali ofiarę z owoców na cześć Iluvatara. Podczas całej podróży panowała absolutna cisza. Jedynie podczas ofiary król wygłaszał przemowę. Numenorejczycy wierzyli, że tylko ich przywódcy mają prawa składać ofiary i przemawiać w ich imieniu, jako że byli potomkami Lúthien, a w ich żyłach płynęła krew Majarów i elfów. Podczas owej przemowy trzy wielkie orły krążyły dookoła góry nad głowami zebranych mieszkańców. Numenorejczycy nazywali ich świadkami Manwego i wierzyli, iż ich obecność oznacza przychylność potężnego Valara.
Dokładna geneza tego święta jest nieznana, jednakże spekuluje się, że święta są odwzorowaniem tradycji z Valinoru, podczas których Walarzy składali podziękowania Ilúvatarowi. Numenorejczycy, słysząc opowieści Noldorów, mogli zaadaptować te rytuały do swoich realiów. Na początku drugiej ery mieszkańcy Numenoru pobożnie uczestniczyli w ceremoniach. Z czasem jednak, gdy ich wrogie nastawienie względem Valarów i Eldarów rosło, odeszli od nabożeństw. 23. król Argimilzor odmówił jakiegokolwiek udziału w świętach. Jego syn Tar Palantir starał się przywrócić tradycyjne pielgrzymki na górę Meneltarmę, aczkolwiek bez skutku. Ostatni król Numenoru, Ar-Pharazon, sprowadził na wyspę Saurona, który przekonał go do wiary w Melkora. Od tego momentu obchodzenie któregokolwiek ze świąt, jak również pielgrzymki na górę, były karane śmiercią. Tradycja trzech modlitw przetrwała około 3000 lat i nie była kontynuowana przez Numenorejczyków po przybyciu do Śródziemia. Temat dzisiejszego odcinka nie był przypadkowy. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, a my z tego miejsca pragniemy życzyć Wam wszystkiego co najlepsze. Do usłyszenia niebawem.